Elityzm to postawa społeczno-polityczna polegająca na przeświadczeniu, że niektóre jednostki lub osoby należące do określonych grup są z zasady lepsze od innych ludzi i z tego tytułu powinny mieć przyznaną uprzywilejowaną pozycję w społeczeństwie. Jest to przeciwieństwo egalitaryzmu, według którego ludziom niezależnie od pozycji czy funkcji społecznej przysługuje równoważna godność i powinny ich obowiązywać takie same prawa. Elityzm może przejawiać się na najróżniejszych płaszczyznach i historycznie bywał on wykorzystywany do dzielenia społeczeństwa m.in. ze względu na stan społeczny czy grupę etniczną. Zjawisko to może jednak pojawiać się również w mniej radykalnych formach w postaci uprzywilejowywania ludzi np. na podstawie pozycji w strukturach władzy czy też ich sławy i popularności, choćby wśród polityków lub celebrytów. W praktyce taka postawa może skutkować przejawami pogardy do przedstawicieli grup społecznych uważanych za niższe, w odnoszeniu się do nich bez szacunku, czy też w realizowaniu decyzji społecznych i politycznych bez względu na ich potencjalną szkodę. Bywa też, że osoby przejawiające elityzm przypisują własnej grupie prawo do określania, jak w danej sprawie powinna myśleć i zachowywać się reszta społeczeństwa. De facto sugerując, że autorytet ten przynależy im się z samego faktu zajmowanej pozycji, często pomimo braku faktycznych kompetencji do udzielania merytorycznego wkładu w dany temat. Niektórzy socjologowie uważają też, że w wielu współczesnych zaawansowanych społeczeństwach demokracja naturalnie degeneruje się do ustroju, w którym niezależnie od wyniku wyborów faktyczną władzę ostatecznie sprawują członkowie elit ekonomicznych i korporacyjnych, co z kolei daje naturalne warunki do rozwoju postaw elitystycznych.